Siemanko, witajcie. Dzisiaj pozostajemy nadal w temacie ogórków i dzisiaj pokażę Wam, jak przyrządzić sałatkę z takich basamanów, kto wie, ten wie, z takich dużych, przerośniętych ogórków. Zazwyczaj nie wiemy, co z nimi zrobić, a ja Wam pokażę. Zrobimy z nich pyszną sałatkę. To będzie taka sałatka ogórkowa w pomidorach. Co będziemy potrzebować? Ja mam około dwa kilo ogórków, a Wam podam teraz na kilogram składniki. Na kilogram ogórków jedna cebulka, sto gram koncentratu pomidorowego, łyżka soli, pięćdziesiąt gram cukru, pięćdziesiąt mililitrów octu i pięćdziesiąt mililitrów oleju. Ja będę to odmierzał tu takim kielichem pięćdziesiąt mililitrów. Co robimy? Najpierw z tych ogromnych ogórków obcinam tylko dupki. Nie obieram ich, bo to są swojskie, niepryskane, nienawożone, więc bez problemu mogą być łupką i ciachamy. Te już największe byki przekroję sobie na ćwiartki, bo nawet nie zmieszczą mi się do maszyny. Wbrew pozorom nie są jeszcze jakoś bardzo dojrzałe, nie mają dużych pestek, po prostu dostały wody i tak szybko urosły. Dobra, i ogóry mam pociachane, przerzucę sobie do większej miski, bo mi się tu nie zmieści do mieszania. Następnie cebulę kroję sobie w pióra. Dobra, i naszą cebulę w całości dodajemy też do ogórków. Teraz tak, na te dwa kilogramy daję dwie łychy soli. Mieszam to dokładnie i odstawiam tak na co najmniej godzinę. W sumie im dłużej, tym lepiej, żeby jak najwięcej soku wyszło z ogórków, który tym razem będziemy musieli odlać. Także ja kończę mieszać. Oczy, oczy mi odpoczną od cebuli i widzimy się później. Pokażę Wam, co dalej. Ogóry postały sobie, w sumie nawet nie wiem ile, ale na pewno dobrze ponad godzinę. Jak widzicie, wody się bardzo dużo wytrąciło. Przelewam sobie przez druszlak po naszemu, a chyba tak ogólnie to się durszlak na to mówi. Wywaliłem? Nie nawet. Taka ciekawostka, żeby to w miarę dobrze się odcedziło.
Michę zostawiam, bo będę w niej docelowo wszystko razem mieszał. A teraz zajmiemy się przyrządzaniem tej zaprawy do tego. Mam dwa kilogramy i mam tutaj koncentrat sto dziewięćdziesiąt gramów, więc akurat, bo tak mówiłem, około stu gramów na kilogram ogórów. Jeśli nie macie koncentratu albo wolicie użyć przecier, też można, bez problemu. Generalnie kuchnia to nie są sztywne reguły. Kuchnia to jest eksperymentowanie, próbowanie, kombinowanie, zmienianie. Także tak Wam też polecam robić, nie sztywno według przepisów, tylko zawsze można coś popróbować, pokombinować. pięćdziesiąt gram cukru to jest około cztery łyżki, czyli osiem łyżek. osiem. Ja starałem się takie niekopiate. Teraz tak. Sól co prawda była dawana i one są dosyć słone, ale trochę odeszło z, z, z sokami, więc tak jeszcze a pół łyżki soli dodam. I co teraz? Teraz tak. Potrzebuję setę oleju. Jeśli macie, bądź wolicie, możecie użyć oliwy z oliwek, a zamiast octu spirytusowego octu jabłkowego. Ja na chwilę obecną nie mam octu jabłkowego, ale co Wam mogę zapowiedzieć? Będę go robił, bo mam trochę jabłek, które będę chciał przetworzyć na ocet jabłkowy, który właśnie będę wykorzystywał w kuchni, bo jest bardzo zdrowy. Ten nie jest aż taki zdrowy, no ale... A ocet jabłkowy jest ogólnie polecany do spożywania. A poza tym przy dzisiejszych, akurat miałem sto mililitrów, a przy dzisiejszych brakach octu <laughs> trzeba robić swój jabłkowy. Także obserwujcie kanał, subskrybujcie, dajcie dzwoneczek, żebyście dostali info o tym, jak będę robił ocet jabłkowy i wiele innych przetworów. Dodam sobie jeszcze pół łyżeczki peperoncino, albo możecie dodać jakiejś innej ostrej papryki. Ja chcę taki trochę ostrzejszy smak. I dodam sobie jeszcze trochę pieprzu czarnego mielonego. Nie za dużo, ale troszeczkę, żeby mi smak poprawiło. Dobra, mam to wstępnie wymieszane. Nie musi być idealnie, bo teraz będziemy mieszać w misce, więc Więc to wszystko sobie zaraz przejdzie, wymiesza się, dojdzie. A teraz sobie wymieszam dobrze. No już ładne zapachy. To wszystko oddaje. Mm. Już smakuje bardzo dobrze. A jak to wszystko się jeszcze przeżre ze sobą, to będzie delicious. Sałateczka z ogóreczka pod jakieś, w sumie jako surówka, albo nawet jakaś sałatka pod wódeczkę. Powiem wam, że całkiem spoko. Kurde, jest tak dobra, że ciężko mi się oprzeć. Wrzucę sobie w jeden słoik, bo mam pod ręką, a resztę muszę wyparzyć. Właśnie dlatego słoiki pamiętajcie, że muszą być wymyte i wyparzone. Więc ja wam tylko jeden słoiczek pokażę, jak wygląda, a już poza kamerą sobie zapakuję resztę. Upychamy tak zwarcie, żeby nie pozostało nam powietrze. Tego sosu już jest tu na tyle, pływa sobie wręcz. Pamiętamy, wycieramy dobrze gwint. Zakręcamy mocno i słoiki będę pasteryzował dziesięć minut od zagotowania i odstawiam na półkę. I w zasadzie ta sałatka już po kilku dniach jest gotowa do spożycia, także można jeść praktycznie od razu. Pamiętajcie, żeby subskrybować kanał, zostawcie lajki, jeśli się podobało, komentarz, jakie przetwory robicie, może jakieś fajne przepisy macie, to zapodajcie, może wykorzystam. A ja tymczasem Wam dziękuję, trzymajcie się, cześć, pa!